Scenariusz, którego tematem przewodnim jest ludzkie życie, zwykle rozpoczyna się podobnie.
To jest przystanek autobusowy, tak?
Tu każda sekunda jest na wagę złota. By ograniczyć wymianę zdań do niezbędnego minimum, opracowano zestaw trzydziestu dwóch procedur dla dyspozytorów medycznych. To gotowa baza wiedzy i zestaw pytań precyzujący czynności, jakie warto wykonać w trakcie przyjmowania zgłoszenia. Dokument obejmuje procedury związane między innymi z wezwaniem do dziecka, wypadkiem komunikacyjnym i zdarzeniem masowym. Procedury zostały tak sformułowane, by wyeliminować ryzyko błędu i wysłać karetkę na czas, ale również po to, by ograniczyć poziom stresu po stronie pacjenta i dyspozytora.
Tutaj w samym zasięgu działania Wojewódzkiego Pogotowia w Katowicach mamy pół miliona zgłoszeń, dwieście tysięcy interwencji. Dyspozytor medyczny w ciągu jednego dyżuru przyjmuje po kilkanaście, kilkadziesiąt wezwań. Chodzi o to, żeby w żadnej sytuacji nie umknęło pytanie, które może być ważne, istotne dla pacjenta, żeby, żeby dyspozytor był pewny, czy faktycznie jest to stan zagrożenia życia i zdrowia i zadysponował, uruchomił system Państwowe Ratownictwo Medyczne, tak, lub ewentualnie pacjenta odesłać do lekarza rodzinnego, do podstawowej opieki zdrowotnej.
Procedury opracowane przez zespół ekspertów z zakresu ratownictwa medycznego wejdą w życie w lipcu. W siedzibie Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego w Katowicach rozpoczęły się szkolenia dla dyspozytorów i instruktorów medycznych dotyczące ich zastosowania.
To jest bardziej szkolenie z tego, jak korzystać z tego narzędzia, ponieważ nie wymyśliliśmy nic nowego. Ta wiedza była, ona obowiązywała, tylko tak jak mówię, była w różnych opracowaniach. My to spięliśmy w jedno i będziemy uczyć przede wszystkim, jak korzystać z tego, tak żeby jak najlepiej wykorzystać to narzędzie i zwrócić uwagę na te problemy, które występują i są popełniane w wielu miejscach w Polsce, no tak żeby, mówię, zwiększyć to bezpieczeństwo pacjenta, żeby on się czuł bezpiecznie, żeby wiedział, że spokojnie może z tym dyspozytorem porozmawiać.
Bo rozmowa to klucz do zdiagnozowania problemu. Szczegółowe pytania dyspozytora mają jeden cel – uzyskać jak najwięcej informacji w jak najkrótszym czasie, a w razie potrzeby wysłać na miejsce właściwy zespół ratownictwa medycznego. Często po to, by uratować życie.